Dzień doberek. Dzisiaj płyniemy do Doumagette. Ja jestem Marcin, a ty jesteś na kanale sto osiemdziesiąt stopni. Co będziemy robić w Doumagette? No mamy tam parę rzeczy do załatwienia, zobaczycie. Zostaniemy tam chyba na noc, tak myślę. A w ogóle zobaczcie, jak wygląda, jak wygląda tutejszy prom, który kursuje z Siquijor do Doumagette. To jest taki prom, wiecie, osobowo-towarowy. Wzięliśmy ze sobą skuter. A wygląda on następująco. Zobaczcie, jakie ławki w ogóle, jak w jakimś kościele, nie? A w telewizji co leci? W telewizji leci jakiś lady boy, nie? A, welcome to Azja. Że nie zdążyłem wam pokazać, ale ta ciężarówka się tutaj ledwo zmieściła, nie? To tyle, tyle było yy, miejsca. Nie wiem, z dwa centymetry, może trzy. Dobra, z trzech rzeczy udało się na razie załatwić tylko jedną. I to też nie do końca, bo mam jeszcze wizę ważną tydzień i pani powiedziała, że mi dzisiaj nie przedłuży tej, tej wizy, bo jeszcze mam tydzień. Ale żebym nie musiał tu przyjeżdżać, to pani wzięła ode mnie paszport i będzie w piątek na mojej wyspie, na Siquijor, tam gdzie teraz mieszkam, i mi przywiezie ten paszport i z, z tą wizą już. Więc to jest załatwione. Konta w banku nie założę, bo muszę być tu minimum sześć miesięcy, przynajmniej w tym banku, w którym byłem. Więc tej sprawy nie załatwię dzisiaj. A teraz jestem w centrum handlowym, szukam jakiegoś sklepu z elektroniką, bo muszę kupić lapka. I to też nie będzie łatwe.
Seven ten.
Dobra, to mamy laptopa. Kupiłem Acera Predatora Heliosa szesnastkę z procesorem i siódemką. Trochę mało ramu, bo szesnaście giga, ale jak nie będzie dawał rady, to, to można w serwisie dołożyć. Oni tutaj w tym sklepie nie są w stanie dołożyć. <clears throat> Ale szesnastordzeniowy procesor, myślę, że to pójdzie. I że da radę. Tu mi jeszcze konfigurują. W ogóle dostałem, dostałem jeszcze dodatkowo krzesło, nie? Gratis. Do tego laptopa. Tylko że ja nie wiem, jak my się zabierzemy z tym krzesłem. Dla, skuterem, nie? To będzie hardkorowa jazda. <clears throat> Okej. Torba w, torba w komplecie. Powiem wam, dobry deal. Trzy słuchawki dostałem do tego. Takie. Za tysiąc pięćset peso.
A lapek kosztował osiem, dostałem dyskont, czyli dostałem rabat na niego. No kosztował standardowo dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy peso, a za osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, niecałe osiemdziesiąt sześć tysięcy peso go kupiłem. To jest na nasze jakieś, nie wiem, pięć tysięcy złotych. Coś koło tego, no. No ale musiałem, no nie mam, nie mam wyjścia. Musiałem.
Oh, they have seven.
Dobra, byliśmy zjeść. Idziemy teraz, weźmiemy te rzeczy. Stwierdziliśmy, że nie zostajemy tu jednak na noc, bo tutaj jest brzydko. Najlepsze jest to, że ja nie wiem, jak my się zabierzemy, kurde, skuterem, z laptopem, z krzesłem <clears throat> i słuchawkami jeszcze dodatkowo. O, tutaj, patrzcie, co się dzieje. Taekwondo! Szpagaty ćwiczą. No dobra, to zrobiliśmy tak. Gail wzięła te kartony i pojechała tuk-tukiem do portu, a ja jadę skuterem. Kurde, mamy prom za o, o dziewiętnastej, a jest godzina, nie wiem, dwadzieścia po szóstej. Ja nie wiem, czy my w ogóle zdążymy na to. Kurde, nie mam kluczy od skutera. Nie mam moich kurwa kluczy. Taki. Fuck. <laughs> O fuck. Thank you. To widzieliście to? W ogóle zostawiłem w skuterze kluczyki, nie? Zobaczcie, a gościu przeparkował motor. Przepark- przeparkował go na drugą stronę i rozumiecie, kluczyki były w środku, nic nie ukradł, nic. Ale fart, nie? Na maksa. Przeparkowany jest skuter, bo stał, stał drugą stroną, jest teraz do wyjazdu przeparkowany. Oni tutaj tak robią, nie? I później tam wyciągają łapę, żeby mu tam pięć peso dać, nie? Dobra, trzeba wbić w napkę adres, bo nie mam pojęcia, gdzie to jest, w ogóle gdzie jestem. Ani gdzie to jest. Port do Doumagette. Jeden. A, dobra, niedaleko. Tak. Dobra.
Kieruj się na zachód.
Dupa, źle pojechałem.
Skręć w prawo.
Mordę jeża, nie włączyłem nawki. Ale tędy chyba też dojadę.
W sumie to ja nie wiem, po co my ten skuter wzięliśmy tutaj. Wszystko praktycznie by załatwiliśmy w obrębie, nie wiem, jednego kilometra tutaj w centrum. Mogliśmy równie dobrze wziąć tuk-tuka z portu i tu przyjechać. I na trzeciego, a ja. I wbijamy się na trzeciego, a jak? I dzida.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
A. Skręć w prawo, skręć w lewo.
Skręć w lewo.
Nie no, to jest jakiś w ogóle absurd, nie, co tu się dzieje. <clears throat> Zaraz wam powiem. Oczywiście wjazd na port, do portu dziesięć peso. Mm. Ale... Hello. Thank you. Oh! Bon appetit. twelve. Oh yeah. Twelve. Thank you. A, to już się wszystko wyjaśniło, bo generalnie gościu mnie nie chciał, gościu mnie nie chciał wpuścić, bo tam jest druga brama i nie chciał mnie tamtędy wpuścić. Mówi, tu jest tylko wjazd. Mówi, tu jest tylko wyjazd, wjazd jest tam, tu jest wyjazd, wjazd jest tam. I za cholerę, ja już na piechotę próbowałem motocykl zostawić, przemknąć się tamtędy jakoś. Ni chuja, nie chciał mnie wpuścić, ale już wiem dlaczego, bo on nie może pewnie kasy tam pobierać, a, a jest płatne, nie? Dobra, where she is? Okay. Gej, co będziemy dzisiaj robić?
Huh?
Co będziemy robić?
Huh? Where are we?
Co, co będziemy robić dzisiaj?
I don't understand you.
What we will do today?
What we will be doing?
Yeah.
Go home in Siquijor, do snorkeling, watch the big fish. I'm going to kick them and go to waterfalls.
Oh, it's big plans.
So many things.
Mm. Yeah.
And we cook.
We cook?
Yeah.
In the evening.
I will.
You will?
I will.
Fish or what?
Fish and vegetable.
Ah. Mm.
Mmm, yummy.
Where is the key? Oh, here.
Good morning.
Check out na mi.
What room, ma'am?
Uh, what's the room, ma'am?
two zero two.
Two zero two.
Yeah.
Check sa namin yung room, ma'am. Jen, alay kong check sa room two zero two. Inyo man to, ma'am, di ba?
Mm.
Tungko sa lamang, ma'am. Tungko sa.
Jebany kraj, rozumiecie? Stałem tutaj i nie mogę wjechać stąd tu, muszę jechać, musiałem jechać tam, zawrócić i kurwa wjechać tutaj. No to jest jakieś chore, nie? To jest kurwa chore. Thank you. Mamy dzień kolejny, jak widzicie, jestem inaczej ubrany. Zostaliśmy jednak w Doumagette, bo się okazało, że ten prom, który mieliśmy tam o piątej chyba wczoraj, to był tylko osobowy, także nie mogliśmy na niego zabrać skutera. <clears throat> Więc płyniemy, wracamy dzisiaj, jesteśmy już na promie. Eee, o godzinie jest godzina dziesiąta rano i powiem wam, że podoba mi się tutaj, naprawdę podoba mi się na Filipinach, podobają mi się tutaj po prostu te... Wszystko mi się tutaj podoba poza miastami. Duże miasta to jest po prostu porażka, to po prostu reguły jakie tutaj są, jakieś dziwne, jakieś zasady popierdzielone. Jak widzieliście, wjeżdżałem, to nie mogłem wjechać od razu na prawo na prom, tylko musiałem jechać sto metrów dalej, tam zawrócić i wjechać na prom. To jest chore, to tak samo gościu wczoraj mnie nie chciał wpuścić jednym wejściem do portu, bo powiedział, że to jest wyjazd. I on ten, ja już wjechałem, rozumiecie, już byłem za bramą. I on mnie zatrzymał, zawołał i mówi, nie możesz tu wjechać, musisz zawrócić. To jest, no chore, to, to co się dzieje w miastach, nie? No i poza tym ten ruch, to wszystko, natężenie tych ludzi, hałasu, no nie, no nie, w miast... Tak myślałem, wiecie, że, że może w przyszłym miesiącu, jak mi się skończy umowa na mieszkanie, na ten domek tam, to się przeniosę tu do, do Doumagette, bo jest lepszy, wiadomo, internet, są tańsze chaty, dużo większy wybór. Ale nie, no ja nie dam rady w takim mieście funkcjonować. To nie, to ja, ja uciekłem specjalnie, specjalnie uciekłem z miasta. Nie chcę mieszkać w mieście, naprawdę. Zmienię na pewno wyspę, nie będę mieszkał na Siquijor, bo to tam to już jest typowa wiocha, tam nie ma internetu, to jest najgorsze, nie?
Jest bardzo słaby internet. <clears throat> Tam, gdzie ja mieszkam, może nie wiem, może ten, na ten San, San Juan poszukam jakiejś chaty, yy, mieścina trochę dalej, tam jest bliżej, bliżej jest na fajne plaże i no i taka bardziej, taka bardziej wygląda, wiecie, ta, ta mieś-, mie-, miejscowość na taką bardziej cywilizowaną, nie, niż te Siquijor. No zobaczymy, no zobaczymy, jeszcze mam trochę czasu, no trzy tygodnie, dopiero, do, dopiero tydzień tam mieszkam. No zobaczymy, w każdym razie no półtora godzinki i jesteśmy w Siquijor. No i jest młoda godzina, także dzisiaj pewnie pojedziemy na ten taki duży wodospad, poskaczemy trochę do wody, ale to już zobaczycie w następnym odcinku. Ja jestem Marcin, ty byłeś na kanale sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, polub, zostaw jakiś komentarz, coś od siebie. Na razie, hej!